Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym programie sobie opowiemy, jak ochronić się przed nową mutacją wirusa. I tutaj mamy pierwszy sposób. Mamy okulary, możemy, osło- możemy się zabezpieczyć okularami, żeby wirus nas nie zaatakował, nie zaatakował naszych oczu, więc zakładamy okulary. Oprócz tego jeszcze obowiązkowo nakładamy siatkę na głowę, bo to też nas ochroni przed wirusem. Bierzemy siatkę. Muszę ściągnąć okulary, bo tak mi niewygodnie. Bierzemy siatkę jakąkolwiek. Jest to obowiązek. Przed każdym wejściem do sklepu musisz założyć siatkę na łeb, inaczej wirus cię dopadnie i umrzesz. Rozumiesz to? Więc w tym filmie pokażę Wam, jak poprawnie zakładać siatkę na łeb. Bierzemy siatkę, zakładamy i już jesteśmy ochronieni przed wirusem i możemy w spokoju robić zakupy. Można sobie zrobić tutaj takie dwa otwory, żeby widzieć, co się kupuje, ale jest to najlepsza, słuchajcie, ochrona przed wirusem. Siatka na głowę. E, to pozwoli Wam żyć w spokoju. Przede wszystkim jest to najlepsza ochrona, najlepsza ze wszystkich. Dziękuję, to tyle ode mnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Dla Gówno Wiadomości mówiła dla Was Agnieszka Zielnik. Bądźmy zdrowi, trzymajmy się razem, zachowajmy dystans i bądźmy rozsądni w tych dla nas, w tych ciężkich dla nas i trudnych czasach. Pozdra- pozdrawiam. Bye.